Konrad, gdzieś po tym zwycięstwie z Podhalem nie udało się podtrzymać tej dobrej serii i dzisiaj przydarzyła się porażka z Zagłębiem Sosnowiec. Co było jej powodem w twoim odczuciu?
Może za duże natężenie meczowe. Mieliśmy kilka tych meczy w krótkim odstępie czasu. Wiadomo, Sosnowiec też miał z tym. Byli po prostu lepsi dzisiaj, bardziej zasługiwali na 3 punkty i myślę, że zasłużenie wygrali.
No właśnie, jest gdzieś to powiedzenie, że jak nie strzelasz bramki, to ciężko jest wygrać spotkanie. Czy ta skuteczność też jest do poprawy?
Na pewno mamy problem z strzelaniem goli od dłuższego czasu, właściwie od samego początku sezonu. Bardzo mało strzelamy tych goli. Pracujemy nad tym cały czas na treningach, ale na razie nie skutkuje. Będziemy pracować dalej, aż w końcu to przełamiemy.
Gdzieś pierwsze dwie tercje udało się Sosnowcowi wypracować tą dwugolową przewagę, ale gdzieś emocje pod koniec bardzo duże. Co się tam wydarzyło? Ta temperatura tych meczów z Zagłębiem dość często się tak niebezpiecznie podgrzewa. Z czego to może wynikać, że właśnie z Sosnowcem macie takie mecze, gdzie...
Myślę, że dlatego, że te wyniki są takie blisko siebie. Jest tam jedna, dwie bramki przewagi, to wiadomo, że wynik cały czas jest w grze. Każdy z nas chciał strzelić tego gola, doprowadzić do tego, żebyśmy byli jeszcze bliżej przeciwnika. Nie udało się, wiadomo, emocje później wzięły górę. Kilka słów, od słów do słów i skończyło się jak się skończyło, ale na szczęście nikomu nic się nie stało.
Tak z perspektywy zawodnika, co tam się wydarzyło? Bo tak nie do końca wiedzieliśmy, ale tam chyba Bryzgałów został odesłany do...
Tej sytuacji już nie widziałem, bo siedziałem na ławce kar z tego, co mi się wydaje, ale skoro dostał karę, to na to wygląda, że na nią zasłużył.
Dobra, to dziękuję ci.